Gdy dotarłem na miejsce, byłem zgrzany i zadyszany. Na spowitym mrokiem cmentarzu panowała zupełna cisza. Na wielu grobach paliły się znicze. Odszukałem grób Juni i postałem tam przez krótką chwilę. Wyglądał ponuro i samotnie. Żałowałem, że nie przyniosłem żadnej świeczki, ale teraz nie było na to czasu. Nie po to tu przyszedłem. Odwróciłem się i rozejrzałem dokoła. Cmentarz był duży, groby leżały rząd za rzędem. Było ich więcej niż mogłem zliczyć. Między drzewami dostrzegłem fiord. To tam zniknęła Hedwig, pomyślałem i nagle dreszcz przeszedł mi po plecach. Ruszyłem powoli przed siebie. Musiałem zatrzymywać się przed każdym nagrobkiem, żeby przeczytać, kto tam leży. Tak wiele nazwisk, pomyślałem. Niewiarygodne. Dużo zmarłych ludzi. Większość żyła długo, siedemdziesiąt i osiemdziesiąt lat, ale niektórzy odeszli z tego świata jako małe dzieci. Ich datę urodzenia od daty śmierci dzieliło zaledwie kilka lat. Smutno robiło mi się za każdym razem, kiedy stawałem przed takim grobem. Hermine Clausen, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty. Peder Berg, tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Klara Agathe Kielstrup, tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego. Na niektórych nagrobkach znajdowały się krótkie wiersze albo kilka ciepłych słów obok imienia i nazwiska osoby zmarłej. Czytałem je wszystkie. Kochamy i tęsknimy. Nie umiera ten, kto trwa w pamięci żywych. Zniknąłeś z naszych oczu, lecz z naszych serc nigdy. Śpij, aniołku. Nie odchodzi ten, kto pozostaje w sercach bliskich. Straciłem poczucie czasu. Może byłem tam kilka minut, a może kilka godzin. Nagle ogarnęła mnie bezsilność. Czułem, że to się nie uda, że nie znajdę grobu Hedwig. Było ich po prostu za dużo, za dużo nazwisk, za dużo zmarłych. Stałem nieruchomo. Zrobiło się chłodniej, zmarzłem. Z moich ust wylatywały obłoczki pary i znikały w ciemności. Jedna z łyżew, które trzymałem w plecaku, wbijała mi się w łopatkę. Nie uda mi się, pomyślałem. Mogę chodzić po cmentarzu i, i szukać choćby do lata.
I wtedy usłyszałem za plecami czyjeś lekkie kroki. Odwróciłem się szybko i zauważyłem cień między drzewami. A potem usłyszałem cichy głos, który powiedział: jest tutaj. Pobiegłem za głosem. Halo? Ale cień zniknął. Mimo to szedłem dalej. I wtedy go zobaczyłem. Grób. Hedwig Hansen, spoczywaj w pokoju. Przełknąłem ślinę, bo aż do teraz w głębi serca miałem nadzieję, że to bzdura, że Hedwig jest prawdziwym, żywym człowiekiem, że nie umarła i nie leży w grobie. Ale była tutaj i nie była. Bo Hedwig, którą znałem, była równie żywa jak ja, chociaż nie żyła. Może leżała w grobie, może została już po niej tylko kupka kości, ale jednak nadal tu była. Była tutaj. I znowu się pojawiła. Cień oderwał się od drzew i ruszył w moją stronę. Powoli stawał się coraz wyraźniejszy. Czerwony płaszczyk, kręcone włosy, wszędzie piegi i te oczy tak intensywnie błyszczące. Jednak tym razem nie z radości. Nie musiała nic mówić, żebym zrozumiał, jak się czuję. Oczy Hedwig wyrażały bezdenną rozpacz. Hedwig, powiedziałem, przepraszam za te wszystkie głupie rzeczy, które wygadywałem. Wcale tak nie myślę, przepraszam. Podszedłem do niej. Chciałem ją mocno przytulić, ale coś mnie powstrzymało. Odniosłem wrażenie, że Hedwig też chciała coś powiedzieć, ale po raz pierwszy nie była w stanie wydusić z siebie ani jednego słowa. To, to nie twoja wina, wyjąkała. Nie? To moja wina, że wciąż tu jestem. Nie do końca zrozumiałem, co miała na myśli. Musiała to zauważyć, bo zaczęła się tłumaczyć. Tak bardzo boję się umrzeć, powiedziała. Życie było takie piękne, przynajmniej moje. Uwielbiałam je. On też tak twierdzi. Henrik, mój brat? Mhm. Wydawało mi się, że jeśli zostanę między ludźmi, to w pewnym sensie nadal będę żyć. Czekałam i czekałam. Zanim się zjawiłeś, nikt mnie nie widział ani nie słyszał. Może oprócz Henrika. Często próbowałem się z nim skontaktować i chyba kilka razy mnie zauważył. Byłam wtedy przeszczęśliwa.
Zauważył, potwierdziłem. Rozpromieniła się. Wiedziałam, ale jemu sprawiło to przykrość. Jej uśmiech zgasł. Och, naprawdę tego nie chciałam. Henrik chce, żebyś poszła dalej, powiedziałem i przełknąłem ślinę. I ja też tego chcę. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, czy naprawdę tego chcę, bo czułem, jak bardzo będę tęsknić za Hedwig. Wiedziałem jednak, że muszę to powiedzieć dla jej dobra. Mam coś dla ciebie. Szybko ściągnąłem plecak i wyjąłem z niego, i wyjąłem z niej, z niego jej łyżwy. Wzdrygnęła się na ich widok. Podałem jej łyżwy, ale ona nie chciała ich ode mnie przyjąć. Po co mi one? Dzisiaj mija dokładnie pięćdziesiąt lat, powiedziałem. Właśnie tego popołudnia. Dobrze o tym wiem. Liczyłam każdy rok, każdy dzień, a nawet każdą godzinę. Nie musisz ich zakładać, ale sądzę, że powinniśmy zejść na fiord. Fiord. Nagle zadrżała, jakby przeniknął ją chłód. Razem tam pójdziemy, uspokoiłem ją. I nie musisz jeszcze podejmować żadnej decyzji.